Witajcie kochani. U mnie w głowie już jest wiosna, <laughs> aczkolwiek dzisiaj spadł śnieg. <laughs> Tutaj u nas w Szczecinie. No, ale u mnie same po prostu dzisiaj takie myśli, że stwierdziłam, że założę te kwiatki, żeby jeszcze bardziej, wiecie, dodać takiej pozytywnej energii dzisiejszemu dniu. Więc tak, co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj zaplanowałam ciastka owsiane, czekoladowe, bez dodatkowej porcji cukru. No i trochę powiemy sobie o wartości odżywczej tych ciastek i składników, które zostały do tego użyte. <clears throat> Więc tak, przepis nazywa się Ciastka owsiane z czekoladą. Jest to propozycja weekendowa. Są to fajne ciasteczka, które możecie sobie zrobić na przykład na przekąskę do pracy, ale no ostrożnie, tak? Tak jak ze wszystkim, co za dużo, to niezdrowo. Nawet jeśli zrobimy słodką przekąskę, w nadmiarze ona po prostu przestanie być taka super zdrowa, tak? Zatem tak, rozpocznijmy, a w międzyczasie poopowiadam o wartości odżywczej wszystkich tych składników. Więc tak, ciastka owsiane z czekoladą. Rozpocznij gotowanie. Rozgrzać piekarnik do 180 stopni. Pierwszy krok. Więc odpalamy piekarnik. Dobra, ja swojego jeszcze nie włączyłam. Dalej. Blachę wyłożyć papierem do pieczenia, to już mam przygotowane. No i słuchajcie, tu jest niewielka porcja tych ciastek. I postanowiłam, one szybko znikają, już je robiłam raz. One dość szybko znikają, zwłaszcza jak nas jest czwórka, więc postanowiłam zrobić tym razem podwójną porcję, dlatego że jutro spodziewamy się gości i chciałam właśnie ich też ugościć bardziej prozdrowotnymi ciasteczkami, które nie są tylko pustymi kaloriami, zapychaczami, ale też właśnie wnoszą coś dobrego do organizmu, tak? Więc tutaj mamy tak, 100 do 90 gram gorzkiej czekolady. My mamy właśnie czekoladę 64% i właśnie gorzkie czekolady w ogóle zaczynają się od 60%, tam jest chyba do 90%, bo chyba nie spotkałam czekolady, która ma więcej jak 90% kakao. I im więcej tego kakao jest w czekoladzie, tym większą wartość odżywczą będzie miała czekolada. Ja akurat używam tej 64. Nauczyłam tą czekoladę jeść moje dzieci. Nie znają mlecznej czekolady. Na szczęście. Ale też takie mocniejsze czekolady, no nie wiem, tam 70? Tak, 70 i 80% też jadły, nie? Więc one są nauczone zjadać tą czekoladę. Ta czekolada jest bardziej kaloryczna. Im więcej mamy właśnie tego kakao, tym mamy więcej kalorii, ale to nie są puste kalorie, to są właśnie takie kalorie, które wnoszą ze sobą bardzo dużo wartości odżywczej. A co wnosi czekolada? Czekolada jest bogatym źródłem witamin, minerałów, antyoksydantów, wspomaga pracę układu sercowo-naczyniowego, wspomaga pracę mózgu, wspomaga pracę serca. Cześć, kochana. Tak, wiosennie. Dla mnie już jest wiosna. <laughs> Wspomaga pracę nerek nawet, nie? Więc tutaj zobaczcie, ile wartości, a dodatkowo dodaje energii i jest to alternatywa. Cześć, Justynka. Myślałam dzisiaj o Tobie, wiesz? Żeby się do Ciebie odezwać i Cię odwiedzić. Słuchajcie, właśnie i czekolada wspomaga organizm. Jest taką przekąską, która jest dobrą dla naszego organizmu. To jest grzech, na który możemy sobie pozwolić. Dodatkowo, jeśli macie dostęp do surowego... Cześć, Agata! Jeśli macie dostęp do surowego kakao, właśnie, może napiszcie, bo nie wszystkich znam. Widzę takie, słuchajcie, widzę takie małe kółeczka i niektóre osoby rozpoznaję. A chciałabym ze wszystkimi się przywitać, więc może przywitajcie się ze mną, będę mogła się z Wami przywitać, będzie mi bardzo, bardzo miło. No właśnie, wracając do czekolady, o tych wartościach mówiłam, nie? Coś mi myśl uciekła. Okej, właśnie, im więcej tego gorzkiego kakao, tym więcej tej wartości odżywczej. A jeśli macie dostęp do surowego kakao albo czekolady typu RAW, to ona jeszcze więcej ma tych wartości, dlatego że nieprzetworzone kakao ma jeszcze więcej antyoksydantów. Właśnie, czekolada, nawet ta przetworzona trochę, ma antyoksydanty. Cześć Wiola, kochanie, serduszko. Właśnie, ma dużo antyoksydantów, które, słuchajcie, dla nas, dla kobiet, tak? To jest naprawdę wielkie usprawiedliwienie, że my tak lubimy czekoladę. To jest właśnie to, że zapobiega i opóźnia procesy starzenia się organizmu, a regularne spożywanie czekolady zmniejsza poziom napięcia, więc jak się zbliża PMS, to po prostu czekolada jest obowiązkiem, a dodatkowo spożywanie czekolady typu RAW stymuluje, podbija libido u kobiet, więc można sobie użyć jej jako afrodyzjak. Poza tym czekolada jest jednym z afrodyzjaków, ale lepsza będzie ta typu RAW niż ta czekolada przetworzona. Także słuchajcie, bez wyrzutów sumienia, gorzką czekoladę. I jeszcze jedna rzecz. Jaka jest różnica w ogóle pomiędzy gorzką czekoladą i dlaczego ona jest dietetyczna, a mleczną czekoladą? No to jest przede wszystkim indeks glikemiczny i wartość tych składników odżywczych, tak? Czekolada gorzka Ma mniej więcej indeks glikemiczny na poziomie 22. To jest niski indeks glikemiczny. Natomiast mleczna ma już na poziomie 49. A dlaczego tak się dzieje? Bo uwaga, często do czekolady mlecznej nie dodaje się pełnego mleka, tak? Dodaje się mleko w proszku. A mleko w proszku, połowa mleka w proszku, tak jak mamy, dobra, 100 gram mleka w proszku, nie? To połowa tych 100 gram to jest cukier. To jest właśnie cukier. W związku z tym w ogóle też w niektórych znaczy nie w przepisach, tylko w niektórych słodkościach, gdzie jest dodane, a producenci chwalą się, a my nie daliśmy cukru, ale dali mleko pełne w proszku. A tam jest 50% tego mleka pełnego w proszku to jest cukier. Więc to jest <clears throat> oszukiwanie konsumenta, tak? Który nie rozumie składu. O, przecież mleko jest zdrowe, bo taki PR ma, ale chociaż ten PR się już trochę, te mity na temat mleka trochę się obalają i dzięki Bogu. <clears throat> W każdym razie tam, gdzie jest mleko w proszku, a jest napisane, że nie ma cukru, to wiedzcie, że w tym mleku w proszku jest 50% tego mleka w proszku to jest po prostu cukier. A to jest naprawdę bardzo dużo, tak? No i to nam podbija ten indeks glikemiczny, dzięki temu, przez to czekolada mleczna nie jest ani zdrowa, ani dietetyczna. Za to gorzka jak najbardziej. I tutaj właśnie zamiast, ta czekolada oczywiście też ma dodatek cukru. My nie będziemy do tych ciastek dodawać cukru, sypać cukierniczki, tak? Będzie ten cukier, który jest dodany w tych składnikach, plus do tego będą banany, które też dodatkowo dosłodzą, więc te ciastka de facto nie są dosładzane cukrem. Dlatego to wszystko i te składniki, z których one są wykonane, sprawia, że one są po prostu bardziej prozdrowotne i są mniejszym grzechem i nie są pustymi kaloriami. Tak? Czyli słuchajcie, możemy wybierać świadomie słodkości, które jemy. Możemy wybrać takie słodkości, które wspierają nasz organizm, pracę naszego serca, pracę naszego mózgu, pracę naszego układu hormonalnego, tak? I zapobiegać starzeniu się skóry. No bo słuchajcie, no nie ukrywajmy, kto chce się szybko zestarzeć? Ręka do góry. Nie widzę rąk, <laughs> nie widzę lasu rąk. No właśnie, dbamy o to, żeby jednak utrzymać się jak najdłużej w dobrej kondycji i nie tylko jeśli chodzi o stan skóry, ale także samopoczucia, pracy naszych narządów i tak dalej. A wierzcie mi, dieta ma kolosalny i fundamentalny wpływ na to. Idziemy dalej. Więc tak, wrzuciliśmy gorzką czekoladę, robimy podwójną ilość. Założyć miarkę na pokrywę i przekręcamy. Będzie chwilę głośno, bo mamy tutaj czekoladę, tak? W kawałkach, w kostkach i będziemy ją mielić.
To jest kwestia przyzwyczajenia, nie? Czasami jest po prostu głośno. Dalej. Rozdrobnioną czekoladę przesypać do innego naczynia. Zobaczcie. Tak, jest rozdrobniona. Dalej. 120 gram płatków owsianych. O płatkach owsianych i wartości odżywczej płatków owsianych mówiłam już Wam na live'ie z szejkiem bananowym jako propozycja śniadania bądź drugiego śniadania do pracy bądź szkoły dla Was i dla Waszego dziecka. Więc zachęcam Was do tego, żeby do tego wrócić, ale przypomnę, płatki owsiane wspomagają odporność, wspomagają pracę jelit, wspomagają pracę mózgu, mają dużo błonnika, dzięki temu też spowalniają uwalnianie się cukrów i obniżają indeks glikemiczny. Także zobaczcie, ile dobrego jest w płatkach owsianych. A dodatkowo występują w wersji bezglutenowej, dzięki temu osoby, które mają problemy z glutenem, mogą dostarczyć sobie niezbędnych składników do tego, żeby odżywić mikrobiotę jelitową. <clears throat> Bo słuchajcie, właśnie byłam na warsztatach Oskara Kaczmarka. Ciekawe, czy mi wystarczy tych płatków. Chyba będę miała na styk. Z Instytutu Medycyny Zapobiegawczej i to były warsztaty na temat wpływ chyba odżywiania czy mikrobioty jelitowej na stan skóry. A, tak, właśnie. I były pokazane badania, w których udowodniono, że osoby, które są na diecie bezglutenowej, czy to z własnego wyboru, czy z powodu nietolerancji glutenu, miały bardzo zubożałą mikrobiotę jelitową, przez to częściej miały problemy z pamięcią, koncentracją, z odpornością. Natomiast osoby, które mogły spożywać gluten, ale spożywały go na przykład no niekoniecznie z pszenicy, bo pszenica jest tak zmodyfikowana, że ona słabo generalnie no nie pomaga. Nie pomaga, tak? Po prostu można gluten, źródła glutenu pozyskać właśnie z orkiszu, z żyta na przykład, tak? Co serdecznie Wam polecam. Dobra, mamy 250 tam płatków owsianych, 150 gram bananów. Słuchajcie, i właśnie taka ciekawostka na temat bananów. Właśnie, pomyślałam sobie rogi takie <laughs> baranie. <laughs> Mało zakręcone, ale są. <laughs> Właśnie, na temat bananów. Przeczytałam, jaka jest różnica w wartości odżywczej pomiędzy bananami bardzo dojrzałymi, a bananami, które są niedojrzałe, czyli takie zielone. Wiadomo, że te zielone są fajną Fajną propozycją dla osób, które właśnie są na IO, czyli insulinoodporności, czy mają cukrzycę, dlatego że tam nie ma dużo cukru, a jest dużo skrobi opornej, która wspomaga pracę jelit i jest taką odżywką dla jelit. Więc też osoby, które są na diecie bezglutenowej, powinny jeść zielone banany, żeby odżywić swoje bakterie jelitowe, które tego właśnie potrzebują, bo im więcej damy różnorodnych składników, posiłków, warzyw, owoców, tym bardziej różnorodną dietę, mikrobiotę mamy, a co się wiąże z tym, że to wpływa na funkcjonowanie całego naszego organizmu, na stan jelit, na to, jak się wchłaniają składniki odżywcze. Więc tak, wrzucamy banany. A i właśnie, co ja miałam Wam powiedzieć, nie? Że zielone są fajne właśnie dla osób, które są cukrzykami, które mają problem z tym cukrem, a takie właśnie dojrzałe banany są fajną, szybką dawką energii, ale nie pustych kalorii, tak? Tak samo jak tym. I właśnie przeczytałam, że dojrzałe banany w ogóle wspierają. Cześć Ewa, czy to już wiosna? U mnie tak. <laughs> Ja już jestem po prostu totalnie wiosenna. <laughs> Więc mam nadzieję, że Was też zainspiruję. Takie w ogóle wianki możecie sobie kupić na AliExpressie. Niedawno mi przyszły, więc cieszę się, mam kilka. <laughs> Lubię kwiaty. Naprawdę lubię kwiaty. <clears throat> No. No i właśnie, i co z tymi bananami, tak? Banany mają bardzo dużo błonnika pokarmowego, mają magnez, który wspomaga pracę mięśni, w tym mięśnia sercowego, również pracę mózgu. Cześć Halina! Również pracę mózgu, pomaga radzić sobie ze stresem, no bo dużo magnezu właśnie pomocne jest przy radzeniu sobie w sytuacjach stresowych, przy napięciu nerwowych, problemach z zasypianiem. Jeśli mamy mało magnezu, to będziemy mieli problem po prostu też z zaśnięciem. Magnez jest niezwykle ważny do funkcjonowania naszego układu nerwowego, więc pamiętajcie o tym, żeby dostarczać go jak najwięcej. I plusem tego magnezu, to jest składnik mineralny, tak, jest to, że on nie wytraca się podczas obróbki termicznej. Więc nie musimy się martwić, że to, że poddamy ciastka pieczeniu i tak dalej, nie, rozdrabnianiu banany i tak dalej, to wpłynie na wchłanialność magnezu. Nie, na wchłanialność magnezu wpływają inne czynniki, między innymi to, co się dzieje u nas w jelitach. Więc im lepszy stan jelit, tym lepsze przyswajanie składników odżywczych. Co tu jeszcze? Aha, mówiłam, że banany dojrzałe wspierają pracę białych krwinek, które też odpowiadają za odporność, tak? Także zobaczcie, ile dobrego mamy z dojrzałych bananów. No i dojrzałe banany, wiadomo, będą miały więcej cukrów prostych, także właśnie tego błonnika, więc to będzie taką szybką dawką energii, ale tak jak wspomniałam, nie pustych kalorii.
Dlatego lepiej sięgnąć po banana niż na przykład, trochę za dużo dam. Lepiej sięgnąć po banana niż po paluszki, pączka, batonika i tak dalej. Mamy jajko, damy dwa. Dobra. Mamy jajka. Dodatek jajka tutaj też obniży trochę indeks glikemiczny, bo to jest białko, a białko po prostu potrzebuje troszeczkę więcej czasu na to, żeby zostało strawione. Dzięki temu te ciastka nie będą nam podnosiły tak bardzo poziomu cukru we krwi. Jedna łyżeczka sody. Soda, właśnie soda. O. Zapomniałam, że trzeba ją dać i przygotować, więc jedna druga łyżeczki, trochę tak sypnę jej na oko, ale też nie przesadzając. Łyżeczka cukru waniliowego i uwaga, właśnie jest cukier, ale możemy po prostu dać laskę wanilii, którą też tutaj przygotowałam, naturalną, nie musi być to cukier waniliowy, albo możecie właśnie cukier waniliowy zrobić w Thermomixie, właśnie wykorzystując do tego naturalną laskę wanilii, więc unikniecie po prostu sztucznych aromatów, tak? Więc rozkrawam ją na pół, wzdłuż, tak, żeby do nasionek sięgnąć. I teraz po prostu nożem wyciągnę nasionka. Zobaczcie. Na nożu trochę tego jest, sporo. I wytrę sobie o banana, żeby mi tego nie uciekło. Jeszcze raz przyjadę. Z drugiej strony. Dobra. Możecie sobie zrobić też naturalny ekstrakt z wanilii. Po prostu zanurzacie laski wanilii tak przekrojone w spirytusie, zamykacie na tam chyba 2 tygodnie i to wszystko przechodzi aromatem, smakiem i po prostu dodajecie spirytus, a podczas pieczenia spirytus odparowuje, dzięki temu zostaje nam praktycznie sam aromat, więc możecie dodawać do potraw, które są przeznaczone dla dzieci, pod warunkiem, że jest to poddane obróbce termicznej.
Dobra. I 30 gram masła. Masełko. Jak najbardziej wokół masła krąży sporo w ogóle mitów i mówi się, że masło podnosi cholesterol i tak dalej, i tak dalej, ale wierzcie mi, masło jest bardzo ważnym też składnikiem, dostarcza dobrych tłuszczy do pracy naszych jelit, więc jeśli na przykład też nasza pani dietetyk nam mówiła, że jak macie jelitówkę, to w czasie jelitówki nie powinno się jeść ciężkostrawnych rzeczy. Nawet te, Boże, chrupkie pieczywo wcale nie jest takie dobre. Lepiej ugotować ziemniaki z marchewką, plus do tego masło dać i to wtedy jest przede wszystkim lekkostrawne, dostarcza błonnika, a także dostarcza tłuszczu, które wspomagają regenerację jelit i nie obciążają ich, tak? Nie zaostrzają stanów, a pszenica niestety jest prozapalna, więc kiedy my mamy podrażnione jelita przez wirusy, które spowodowały daną infekcję, no to czego my się spodziewamy? Szybko nie dojdziemy potem, więc lepiej właśnie ugotować i u nas to się sprawdza, wtedy dużo masła, tak? Nie odsączam tych ziemniaków aż tak bardzo, staram się, żeby to było takie pure, tak? Delikatne, z masełkiem i wtedy człowiek szybciej dochodzi do siebie. No i mamy tutaj jeszcze trochę tego masła. Dobra, jest ok. Co dalej mamy? Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Tak to wygląda w tej chwili. Dalej. Słuchajcie, jak robimy większą porcję ciasta, ciastek, to możemy się spodziewać tego, że nie zawsze uda nam się wszystko dobrze zmiksować i czasami ten proces będzie trzeba powtórzyć. 4 sekundy. Zaraz Wam dokończę, trochę mi się przestawia wianuszek. Słuchajcie, jak na przykład są takie przepisy, których nie zrobicie w podwójnej ilości w Thermomixie, ze względu na to, że samo ciasto jest naprawdę bardzo ciężkie i to między innymi to są ciastka piernikowe, tak? Jest tak ciężkie to ciasto, że te noże mogą po prostu się przegrzać, dlatego jest niezbyt duża ilość. No ale sam fakt, że wykonanie tego nie zajmuje dużo czasu, pozwala i tak cieszyć się szybkością wykonania. Dobra, mamy zmiksowane. Tak to wygląda. Jest to dość gęste. O, tak to wygląda. I teraz. Ale ładnie nam się zmiksowało, mimo że jest podwójna ilość. Składniki zgarnąć kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego. Nie rozwaliło mi się to po całych ściankach, więc nie muszę tego procesu wykonywać. I dodajemy rozdrobnioną czekoladę.
Oczywiście ja użyłam tu 64, ale spokojnie, jakbyście użyli 80, też będą przepyszne. Gdyby była, to bym wzięła 80, bo same banany już dostarczają dość dużą ilość cukru. I dalej. <clears throat> Założyć miarkę na pokrywę naczynia. No i przez 15 sekund, 2 minuty on po prostu będzie nam wszystko mieszał. No. Ale czy wymieszał dobrze? No nie. Dobra, właśnie i tutaj przez to, że to była większa ilość, jemu ciężko było wymieszać to na takich obrotach. Ja obroty zwiększyłam do 3,5, żeby ta czekolada z góry po prostu zeszła sobie na dół i dobrze się wymieszało. Są to obroty wsteczne, więc on dodatkowo mi nie rozdrabniał. No i mamy masę na ciastka. Dalej przełożyć do innego naczynia. Nie robię tego. Po co brudzić dodatkowo? Zawsze wyciągam z misy. Nawet na naleśniki, racuchy i tak dalej wyciągam po prostu z misy. Spłaszczyć, nacisnąć OK. Dobra, więc weźmiemy blachę. Tutaj postawię sobie. I wezmę łyżkę. Kopystką będzie mi ciężko. Wow! Zobaczcie. Mniami. I przypominam, owies, płatki owsiane mamy tutaj, mamy gorzką czekoladę, mamy banany, nie dosładzamy tego niczym, po prostu robimy takie placki na tym. One trochę urosną, wiecie co, a ja robię je trochę za duże, widzę, ale i tak wszystko zejdzie. Ostatnio jak zrobiłam, to nie dość, że i mieszkanie tak pachniało, no bo to czekolada, tak? To po prostu momentalnie wszyscy się na nie rzucili. <laughs> Ale to są jedne z tych słodkości, które daję na przykład bez większych wyrzutów sumienia. A propos właśnie słodkości bez wyrzutów sumienia, to jest kolejny temat, do którego się przymierzam, żeby dla Was przygotować. Czyli co w Thermomixie i w Cookidoo mamy takiego, co możemy sobie, że tak powiem, się trochę rozpieścić, a przy tym nie mieć poczucia, że Jezu, miałam zjeść tylko trochę, a zjadłam aż tyle, tylko właśnie, żeby cieszyć się tymi pysznościami. No dobra, ja pokażę Wam mniej więcej tak to wygląda, tak? Dokończę sobie je robić, włożę do piekarnika i będę miała gotowe. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście. Zawsze mi jest bardzo miło, jak zostawiacie serduszka, jak zostawiacie komentarze. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę pięknego dnia. Mam nadzieję, Że to było dla Was inspirujące i pomocne. Dobra, ściskam Was. Pa!